Dobra, to jest drugi odcinek z B S P. E, ogólnie nagrywamy znowu z Shadow Killer. E, ej, ej, a Shadow, a poczekasz na mnie w tym parkurze? Serio. E, dobra, to w takim razie ja wybieram jakiś inny i tym razem nie będzie to dropper. A, no dobra, okej, niech ci będzie. Który ty masz level niby? Szósty, a ja? Piąty, lol. Okej, dobra. Tylko poczekaj, ja sobie jedną rzecz zrobię. Edytuję sobie skina. Spoko. O nie. Nie, usunęłam ten. Usunęłam przez przypadek. Okej. O, to lepiej wygląda. Czekaj, yy, zapisz. To dziwnie wygląda, ale ma przynajmniej podwójne oczy. Lubię podwójne oczy. Spoko. Dołącz! Wii. O, dobra. E, poczekaj, bo mi się ładuje, jestem. Nie, Jezus. Dobra, zabrało mi H P, nieważne. Um, no, przejdź to, dobra. Y, y. Gdzie ty jesteś w ogóle? Ciebie... Ale gówno. Siema. Ale to był lewy czy prawy?
Ale gówno. A Gdzie, gdzie ja mam iść? Gdzie? A. O, czerwony klucz! Na górze. A potem to ja mam iść w ten prawy, czy nie? A potem ja mam iść w ten prawy port- portal, czy nie? Nie wiem, ja się boję. O! Okej, dobra, nie, nie idziemy w prawy portal. Nie, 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 nie. Yy, nie, nie zginęłam, ale zabrało mi H P. No, jakby skoczyłam dwa razy i wtedy się tepnęłam znowu portalem. A ty przechodzisz ten czerwony klucz jeszcze? No musisz się cofnąć tym portalem, co przyszłaś. Tak, siema. Idziemy na dół. Teraz tu trzeba znaleźć dziurkę. To będzie zabawa niezła. O, tu jest. O, tu jest kolejna. I tu. O, kryształ. Czekam. E, dobra, ten odcinek będzie raczej nudny, ale to nieważne. O! Dobra. No. Ogólnie promujemy parkury, więc jak chcecie, to wejdźcie, to możecie mi napisać w komentarzu, jaki e, par, e, nick was, ni, nick, nick wasz e, możecie napisać w komentarzu i wtedy e, jakby wejdę na wasz profil i wejdę w jakiś parkour, który stworzyliście, ale musicie mieć stworzony parkour. Kurde no! O dobra, zniknęło.
Ale... O nie, Tesla! O! O! Ej, przeszłam Teslę, ale po Tesle zginęłam. To już wychodzimy z tego parkura. No wiem, wiem. A za co jest ten uśmiech i po co? A ty mi dasz? No dałam i co? To dasz mi? No ale tak, bo ja mam wybierać parkour już, tak, tak. O lol, to dobrze wygląda. Po co? Nie pytam, po co lajkujesz te pety, w sumie nic za to nie dostajesz, ale okej. Uuu! Uuu! Dobra, jestem. Tu normalnie, tu też. Mi nie. Hello. A ile ty masz, ile ty masz H P? Ile masz? Ja mam całe lol. Dobra. A to jest łatwe. Nie wiem, ja się boję. Dobra. O nie! Zginęłam. Czyli środkowy na pewno nie. Czyli lewy. No dobra, tylko że ja tam nie doszłam. <laughs> Uuu! Dobra.
Kurde, zabrało mi H P, no nie. Nie! Ej, mam dwa H P, pomocy. O, tu jest w ogóle... Tu jest uleczalka, tu jest uleczalka, to ja się może uleczę. Dobra. No co jest? Ej, co mnie tu bije? No Jezu, uleczyć się. Pozdrawiam cię, anonimowy, jak to kiedyś oglądasz. Co? To jak to przejść? To gdzie, gdzie, gdzie? Może jesteś na początku, czekaj, ja zginę. Gdzie jest portal? O, jest! Aha, no spoko. W sekundę się to przechodzi. Tak. Ja ci pokażę. Chodź. Pozdro. Wbiłam se siódmy level tym sposobem. Siódmy level! Bla, bla. Idziemy coraz lepiej. Nie wiem, o co w tym chodzi.
Okej. O, czekolada, jak ja lubię czekoladę. Napiszcie w komentarzu e, hashtag czekolada, jeżeli lubicie czekoladę, a ja wam wtedy przypnę serduszko. Dlaczego tam jest jedno serduszko? Aha, bo tu są te, no tak. Ja w nie weszłam, no tak. Dobra, przeszłam jedną, teraz drugą i trzeciej nie ma. Nienawidzę tego. Co? Aha, jeszcze do góry jest, no tak. A, no tak. O, dobra, czekam na ciebie, stój. Dobra, czekam. Widzę cię tam, o. Spokojnie, dasz radę. No one są łatwe, tylko musisz jakby być na krawędzi, potem skoczyć raz i dopiero jak jesteś przy tym, to skoczyć drugi raz. Jak już spadasz na lawę. O, właśnie tak. To nie wiem, ja to zrobiłam za pierwszym razem. Mm, może? No tak, no to jest prawda, no tak, Jezus Maria, no. Moja postać se tańczy, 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 tańczy. Ale w Blockstar Planet? A ty umiesz? A jak? Spadam na dół, okej. Nie wiem, ja to przejdę. O, dobra, ja to przejdę razem z tobą. To sto osiemdziesiąt i tak zginęłam, więc...
Okej. Uuu, uuu. Dobra, nieważne. Serio? Lol. A to wait for me. No kurde! O! Aha. Serio? No dropery są good. No nie. No kurde! Teraz ja nie umiem. Teraz to ja nie umiem tych sto osiemdziesiąt, tylko że ja nie umiem tej pierwszej, ja tą drugą umiem. No Martyna! No ale miałaś na górze! Kurde. No i tak, na pewno to przejdę. Aha, no. Aha. Je- No nie! Martyna, ty nie możesz tego przechodzić, bo jak ciebie tu nie ma, to ja ginę do cholery. No dzięki. Czemu wyjść? No, ale to, że się wkurzysz, to nie znaczy, że masz wyjść. No nie, nie zawsze. Nie. Ej, ale tu, a wiesz, że ja se to mogę skrót zrobić, nie? I też będę na dole. Ju, jestem na dole. Czemu? Siema. Nie pytam, po co ty robiłaś tego dropera, ale okej. Okay. Bo nie znałaś tego skrótu, który ja odkryłam. Okej, dobra.
Aha, żółty klucz. Nie no, spoko, fajnie. Czy on jest w środku? Czy żółty klucz jest w środku? To gdzie on jest? On jest pewnie w środku. On jest w środku. No, ej, co mnie zabiło? Ja pierdolę. No, on jest w środku. Ale Martyna, weź mi, no, powiedz mi, że kurna żółty klucz jest w środku, a nie. No, ale wcześniej jak tego nie wiedziałam! No, Martyna! Czemu ty wyszłaś? Dobra, koniec tego odcinka, bo e, tutaj osób, osóbka mnie wkurzyła! Ktoś mnie tu wkurzył, więc pa.